Drugi ze szlagierów ósmej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy, czyli starcie Legii Warszawa z Rakowem Częstochowa. Legia, jeżeli wygra, awansuje na drugie miejsce w tabeli. Przy Łazienkowskiej powitanie dobrych znajomych Marka Papszuna i Gonzalo Feio. Feio był przecież przez dwa lata asystentem Papszuna w Rakowie Częstochowa. No ale my już przechodzimy do gry. Jako pierwsi atakują legioniści. To trzydziesta piąta minuta spotkania. Augustyniak, Rafał Augustyniak zwlekał chyba zbyt długo w polu karnym, wreszcie oddał strzał. No i broni Kasper Trelowski, tylko rzut rożny. Długo rozkręcały się oba zespoły, mało sytuacji podbramkowych i ten, że wspomniany korner Nsame, poprzeczka, ależ niewiele zabrakło, aby strzelił swojego drugiego gola w Ekstraklasie Jean-Pierre Nsame. Były król strzelców Ligi Szwajcarskiej pomylił się minimalnie, to naprawdę było dobre uderzenie. Trelowski tylko odprowadził piłkę wzrokiem, no ale ta trafiła w poprzeczkę i wciąż zero do zera. Pod koniec pierwszej połowy wreszcie doczekaliśmy się też jakichś akcji ze strony Rakowa. Lazaros Lamprou, ale zablokowany i niewiele z tej akcji wyszło, no ale te ostatnie minuty pierwszej połowy pod dyktando gości, którzy wreszcie zaczęli stwarzać zagrożenie pod bramką Kacpra Tobiasza. To jest czterdziesta pierwsza minuta meczu, piłka wrzucona, Tobiasz do niej nie wyszedł, powalczył tam Amejo, jest Koczergin, skiksował, ale jest Jean Carlos Silva, jest gol! jeden do zera dla Rakowa Częstochowa. To goście obejmują prowadzenie przy Łazienkowskiej. Jean Carlos Silva wykańcza tę akcję, w której no mieliśmy nie najlepszą interwencję Tobiasza. Kiks Koczergina, który tym samym w taki oto sposób zalicza asystę. No i ostatecznie wykończenie Jeana Carlosa Silvy. Do przerwy przyjezdni prowadzą jeden do zera. Po przerwie Legia próbuje odrabiać straty. Paweł Wszołek z prawej strony, był tu Luquinhas Kapustka, ale za lekko, aby zaskoczyć dobrze spisującego się w bramce Rakowa Trelowskiego. Brawa od trenera Gonzalo Feio. Legia próbuje po raz kolejny. Marc Gual, Gual z dystansu, ale obok słupka. Marc Gual pojawił się na murawie z ławki rezerwowych w drugiej połowie, ale poza tą jedną sytuacją nie był zbyt wielkim zagrożeniem dla Rakowa. No i teraz Morishita. Morishita to już osiemdziesiąta druga minuta, wrzucił Japończyk piłkę w pole karne i to była znakomita okazja, ale Steve Kapuadi nie zdołał pokonać Trelowskiego. To uderzenie głową z pięciu metrów, zbyt lekkie i wprost w bramkarza Rakowa.
Nie mógł tutaj pomylić się Trelowski. Ciągle to goście prowadzą, a teraz Brunes świetnie przejął piłkę. Brunes do Jeana Carlosa, ten odegrał do Koczergina, powinno być dwa do zera dla Rakowa. Ależ pomylił się Władysław Koczergin. Znakomicie wyprowadzony kontratak i Koczergin fatalnie spudłował. Może łapać się za głowę, bo to była doskonała okazja do tego, aby zamknąć ten mecz. To już doliczony czas gry. I Ryota Morishita po raz kolejny jest w polu karnym, nie podaje, strzela mocno, ale niecelnie. A więc Raków gra w Warszawie tak jak od początku tego sezonu. Nie traci goli, mało strzela, ale to wystarcza do tego, aby odnieść kolejne wyjazdowe zwycięstwo, bo na wyjazdach Raków w tym sezonie jest e, niepokonany i wygrywa niemal wszystkie mecze. Ogromna radość Marka Papszuna i jego asystenta Dawida Szwargi. Raków Częstochowa wygrywa w Warszawie przy Łazienkowskiej z Legią jeden do zera. Dzięki temu Raków zrównuje się z Legią, jeśli chodzi o liczbę punktów. Obie ekipy mają ich po czternaście. Legia jest czwarta w tabeli, Raków na piątej pozycji. Legia Warszawa, Raków Częstochowa zero jeden. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.